Dzień dobry Państwu, Paweł Lisiecki. Dzisiaj naszym gościem jest pan Andrzej Skarzyński, prezes lokalnej organizacji turystycznej Ziemi Łomżyńskiej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze, kłaniam się bardzo przyjemnie.
Panie prezesie, trzyma pan w ręku nowe wydawnictwo wydane przez L O T. Co to jest?
Panie redaktorze, jest to przewodnik chyba jedyny swego rodzaju w skali nie mikro, tylko makro, o którym marzyłem. Jest to moje dziecko i moich kolegów. Zrobiony on jest głównie społecznie. Zdjęcia fotograficy dali za darmo. Oczywiście skład musieliśmy trochę zapłacić, ale taki przewodnik od lat powinien ukazać się w Łomży i w regionie, ponieważ turyści powinni wiedzieć, że jesteśmy w pięknym rejonie naszym. Jak mówił Gloger, że cudze warto wiedzieć, a swoje należy. Tak powiedział Zygmunt Gloger.
Co możemy znaleźć w tym wydawnictwie, w tym przewodnikiem?
W tym wydawnictwie y, możemy znaleźć wszelkie informacje dla turystów z kraju. Niebawem wyjdzie, po rozmowach jesteśmy z, z marszałkiem województwa, y, przewodnik w języku angielskim, ale znaleźć można rys historyczny, muzea, y, szlaki turystyczne. Zasięg jest ogólnolokalny, jak mówiłem, czyli sięgamy aż do Biebrzańskiego Parku Narodowego, bo trudno turystykę zamknąć załóżmy w jednym mieście. Więc jeżeli turysta przyjedzie z Krakowa, czy z Zakopanego, czy z Wrocławia, to musi wiedzieć nie tylko, co się w Łomży dzieje i w naszych gminach, które są też opisane bardzo szczegółowo, czego nie było. Szczegółowo są opisane wszystkie gminy i elementy historyczne i jakieś ważne, ważne elementy, które należy zwiedzić tutaj, ale rozszerzamy również o gminy sąsiednie, o Suwałki, o Augustów, tak śladowo tylko, żeby podkreślić, bo jesteśmy przecież w województwie podlaskim i musimy to promować.
Że też co? Mhm.
Także
Jak długo trwały prace nad tym przewodnikiem?
prace trwały około czterech pięciu miesięcy. Były cały czas rozszerzane, rozszerzane, żeśmy rozszerzali również o rzemiosło łomżyńskie, co zapomina się o rzemiośle. Rzemiosło jest bardzo stare i też jest, są tu kartki poświęcone y, rzemiosłu historycznemu, y, rzemiosłu, sprawy historii, czyli przed wojną, po wojnie, y, naszym fortom, czyli militaria. Nie każdy wie, że mamy polskie termopile, że mamy przecież kilka obiektów, cztery obiekty z różnych okresów. I to jest skansen forteczny, można powiedzieć, w Polsce, w Europie. Także to jest tu zaznaczone. Port również jest ujęty. Maryna, który, no nie każdy mówi, że lokalna organizacja turystyczna miała duże zasługi w tym.
Bo poprzez prasę, radio naciskała poprzednie władze, pana prezydenta Brzezińskiego, żeby zrobił ten port i to było zrobione, przygotowana dokumentacja przez prezydenta pana Brzezińskiego. Skończyły te władze aktualne pod przywództwem pana Czerniawskiego i oddaliśmy niedawno, oddane były właśnie bulwary i marina. To, co się bardzo cieszę i myślę, że, że, że to jest też tu ładnie ze zdjęciem podkreślone. I dla społeczeństwa, dla ludzi, dla turystów mogą sobie tu przeczytać, jak, co można zobaczyć, co jest najpiękniejsze, przyjechać i zobaczyć.
Gdzie będzie można dostać to? Ponieważ jeżeli osoba przyjeżdża do Łomży i chciałaby się czegoś dowiedzieć, gdzie was szukać, gdzie może znaleźć ten przewodnik i przede wszystkim, czy on jest płatny, czy bezpłatny?
Ze względów no, finansowych wiadomo, dostaliśmy, zrobiliśmy tysiąc egzemplarzy, ponieważ tu trzeba podkreślić, że pomoc była bardzo, do, bardzo wydatna, za którą bardzo serdecznie dziękuję pana prezydenta Czerniawskiego, który jako członek dał poważną składkę około dziesięć tysięcy. I w związku z tym ten przewodnik mógł po prostu ujrzeć światło dzienne, bo niestety społeczne działanie było, zdjęcie za darmo, ale druk kosztuje. I to, i to są zdjęcia kolorowe, także bardzo, bardzo dziękuję prezydentowi. Myślę, że to będzie bardzo dobry przewodnik, ale ludzie ocenicie. Oceniła to pani profesor doktor Sędziak w recenzji, że takiego przewodnika nie było, z czego się bardzo cieszę.
Gdzie go będzie można dostać? I czy za darmo, czy
Dostać będzie można w księgarni. Częściowo dla niektórych grup społecznych będziemy dawali za darmo, ale niestety będziemy starali się odpłatnie, za kosztowo około dwadzieścia złotych sprzedawać, żeby środki uzyskać na wydanie następnego tysiąca. No takie jest życie.
gdzie można go znaleźć oprócz tej księgi, oprócz księgarni?
W księgarni w Centrum Informacji Turystycznej Krzywe Koło dziewięć.
Zatem, proszę Państwa, zapraszamy do Centrum Informacji Turystycznej na ulicę Krzywe Koło dziewięć. Dziękuję Panu, panie.
Dziękuję uprzejmie, panie doktorze, kłaniam się, dziękuję uprzejmie.